Mamy purchase price sześćdziesiąt, remont siedemnaście, closing cost e, kosztowało nas to trzydzieści pięć w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. W pierwszym roku nieruchomość przyniosła nam sześć tysięcy zysku, w drugim sześć tysięcy zysku po odliczeniu wszystkich kosztów. Po dwóch latach e, zrobiliśmy refinansowanie, wróciło trzydzieści dwa tysiące niecałe, nowa wartość nieruchomości to jest sto pięć i po dwóch latach cały kapitał wraca, my dalej mamy nieruchomość yy, i zrobiliśmy refinansowanie, ale co w trzecim roku? Wyższe oprocentowanie. W tym momencie mieliśmy bardzo niski kredyt, sześćdziesiąt dziewięć funtów płaciliśmy za ten kredyt, pamiętam to jak dziś. E, w tym momencie e, mamy pięć tysięcy, w trzecim roku nieruchomość e, tyle nam zarobiła, więc z samego rentu mamy siedemnaście. Okay? Pierwszy rok sześć tysięcy, drugi rok sześć tysięcy, refinansowanie na trzydzieści dwa, trzeci rok pięć tysięcy, razem nieruchomość do dzisiaj zarobiła nam czterdzieści dziewięć tysięcy, e, kosztów wydaliśmy trzydzieści pięć, więc czternaście profitu. Przypominam, że dalej mamy w tej nieruchomości equity, e, czyli depozyt, który bank wymagał tego, żebyśmy zostawili dwadzieścia pięć procent i dalej mamy dwadzieścia sześć tysięcy. Wrócił do nas kapitał, zarobiliśmy czternaście tysięcy i e, wszystkie pieniądze wróciły po dwudziestu jeden miesiącach.